Dzień dobry, czas na tradycyjnych kilka słów po kolejce La Liga, oczywiście z dużym skupieniem na tym, co wydarzyło się w meczach Barcelony i Atletico. Zacznijmy może od tego klasyku hiszpańskiego futbolu, czyli od starcia Barsy z Atletico. To było takie spotkanie, które miało nam odpowiedzieć, czy będziemy mieli jeszcze emocje w walce o Mistrzostwo Hiszpanii, czy ten wyścig do samego końca będzie już pozbawiony kofeiny. No i okazało się, że prawdopodobnie tych większych emocji już nie będzie, ponieważ Barcelona ograła Atletico. Po raz kolejny Xavi poradził sobie z Diego Simeone i dotychczasowy bilans starć Xaviego Hernandeza z Cholo wynosi trzy mecze, trzy zwycięstwa, zero remisów, zero porażek, więc tak jak często oceniamy trenerów właśnie przez pryzmat różnych rzeczy, tam walka o trofea, odwracanie losu meczów, podejmowanie dobrych decyzji, tak też starcia z wymagającymi rywalami są czymś bardzo istotnym, no i tutaj z tym wymagającym rywalem do tej pory Xavi radzi sobie naprawdę znakomicie. Przede wszystkim doceniłbym Barcelonę w konkretny, konkretnie w tym momencie za to, że Barcelona poradziła sobie z Atletico, które w ostatnich tygodniach było najlepszą hiszpańską drużyną, jeśli chodzi o rozgrywki La Liga i nie licząc kilku spotkań Realu Madryt, było drużyną grającą naprawdę najbardziej widowiskowy futbol. To było wreszcie to Atletico, na które czekaliśmy już od dłuższego czasu. W zasadzie powiedziałbym, że od rundy jesiennej sezonu mistrzowskiego, kiedy Luis Suarez prowadził właśnie Atleti do mistrzowskiego tytułu. Później w rundzie wiosennej było dużo gorzej, teraz odszedł João Felix, wszyscy mówią, że piłkarze idą w jedną stronę, no i Atletico zaczęło grać naprawdę fajnie i znakomicie punktować. I to Atletico zostało zatrzymane przez Barcelonę, co jest naprawdę dużym sukcesem właśnie Blaugrany. Przede wszystkim jeśli chodzi o plusy w zespole Dumy Katalonii, po pierwsze doceniłbym Frenkiego de Jonga, który wrócił w bardzo dobrej formie i Frenkie de Jong w tym momencie, na tym etapie kariery jest potrzebny Barcelonie o tyle, że cały czas w tej Barcelonie funkcjonuje Sergio Busquets, w którego cały czas Xavi wierzy i przekonuje, że Busquets powinien podpisać nowy kontrakt, wiadomo. Natomiast żeby Busquets dobrze funkcjonował w tej Barcelonie, on musi mieć obok siebie po prostu Frenkiego de Jonga. To jest warunek nieodzowny, żeby Busquets grał na dobrym poziomie. No i Frenkie de Jong wrócił w odpowiedniej formie. Wrócił także Pedri, który podniósł się z ławki w drugiej połowie i Pedri to jest zawodnik, który wprowadza po prostu płynność na jakiś kompletnie inny poziom. To jest dzisiaj zawodnik, od którego Barcelona jest uzależniona zdecydowanie najbardziej. To jest po prostu, nie wiem, czy najlepszy piłkarz Barcelony w tym sezonie, no bo jednak Marc-André ter Stegen wykręca liczby nieprawdopodobne, do niego za chwilkę przejdę, bo Ronald Araujo przechodzi samego siebie, natomiast Pedri w top trzy jest bez dwóch zdań. I przede wszystkim ten powrót Pedriego może sprawić, że Barcelona wreszcie wróci na właściwe tory. Powrót Pedriego i oczywiście Frenkiego de Jonga, no bo to jest system naczyń połączonych, natomiast tak jak mówię, Pedriego nie da się zastąpić w żaden sposób. Innych piłkarzy Barcelony jako tako w miarę da się zastąpić, natomiast Pedriego absolutnie nie. No i oczywiście wielkim plusem tego meczu będzie także RAPHINHA, czyli RAPHINHA, który jest piłkarzem cały czas nieregularnym, chimerycznym i ja też nie zmienię zdania na temat Rafinhi po jednym bardzo udanym występie, ponieważ te Tej chimeryczności jest po prostu reprezentanta Brazylii za dużo. Natomiast w tym meczu RAPHINHA zanotował asystę, w tym meczu RAPHINHA powinien strzelić gola w tej sytuacji, kiedy Robert Lewandowski posłał takie bardzo mocne podanie wzdłuż pola karnego do Raphinhi. Chyba to podanie w ogóle zaskoczyło samego Brazylijczyka, ale to powinien być gol i powinien kończyć to spotkanie z golem i z asystą właśnie RAPHINHA. Natomiast przede wszystkim w starciu z takim rywalem jak Atletico liczy się to, jak grasz dla drużyny, to jak się poświęcasz w defensywie, to jak wracasz do defensywy. No i pod tym względem RAPHINHA jest po prostu wzorem. I oglądając ten mecz, pisałem też zresztą o tym na Twitterze, przyszła mi taka refleksja po prostu, że gdyby ten RAPHINHA, który jest zawodnikiem naprawdę wybitnie nieregularnym, występował na co dzień w Atletico, to on stałby się tam dużo większym idolem niż Yannick Carrasco. No nie jest idolem. No ale generalnie stał, byłby dużo bardziej doceniany niż wielu tych ofensywnych piłkarzy właśnie Atleti. Dlatego, że RAPHINHA jest piłkarzem, który ma idealny profil skrzydłowego pod Atletico Madryt. I na podstawie Raphinhi dzisiaj widać, jak czasami istotne jest to, czy wybierzesz skrzydłowego pod odpowiednią charakterystykę. Wiadomo, czego oczekuje środowisko związane z Barceloną. Ja tu nie mówię o polskich kibicach, tylko o Camp Nou, przede wszystkim właśnie o O tym środowisku typowo katalońskim, czego oni oczekują od skrzydłowych. Tam skrzydłowy ma wygrywać pojedynki, tam skrzydłowy ma być przebojowy, błyskotliwy, decydować się na dryblingi, oddawać strzały, zaliczać asysty. Natomiast w przypadku Raphinhi bardzo wielu tych rzeczy brakuje i nie ma przypadku w tym, że Ousmane Dembele, który cały czas jest kontuzjowany już od dłuższego czasu i który jest piłkarzem bardzo mocno irytującym pod wieloma względami, jest zawodnikiem, którego Xavi bardziej docenia niż Raphinha, ponieważ Xavi oczywiście jest przedstawicielem tej myśli barcelońskiej. Oczywiście Xavi też stara się być trenerem elastycznym, stąd na przykład bardzo duża liczba długich podań wykorzystywanych właśnie przez Barcelonę. Taka, taka ciekawostka, sprawdziłem sobie średnią długość podań Marca Andre ter Stegena w ostatnich sezonach ligowych i w tym sezonie ta średnia długość jest zdecydowanie najwyższa, więc statystyki też to potwierdzają, że Barcelona jak nigdy decyduje się właśnie na grę dłuższym podaniem i przy takiej grze RAPHINHA oczywiście może być przydatny, bo w taki sposób zrodziła się bramka Ferrana Torresa, natomiast ogólnie to środowisko barcelońskie oczekuje od skrzydłowego troszkę innej gry. I tak jak mówię, ja Raphinhę doceniam za wiele aspektów, natomiast dla mnie ten RAPHINHA, który wykręca naprawdę przyzwoite liczby, czyli sześć goli, pięć asyst w Primera División, dziewięć goli, dziesięć asyst, patrząc na wszystkie fronty, tak powiedziałem, przyzwoite. Powiedzmy, że solidne, no bo jeśli mielibyśmy sobie go zestawić na przykład z Neymarem, no to w ogóle nie ma jakiegokolwiek podjazdu, no bo tam double-double to było przekraczane i to w sposób spektakularny. Natomiast ten RAPHINHA po prostu jest skrzydłowym, który w innym klubie wyglądałby zdecydowanie lepiej i prawdopodobnie nie byłoby takiej debaty właśnie na temat Raphinhi, ponieważ gdyby RAPHINHA występował w Atletico i gdyby na przykład w Atletico RAPHINHA nie dryblował, ale decydowałby się na przykład na bardzo dużo dośrodkowań w kierunku Alvaro Moraty czy Antoine'a Griezmanna, gdyby tam RAPHINHA poświęcał się w defensywie tak jak w barwach Barcelony, to nikt nie oczekiwałby od niego fajerwerków, a w Barcelonie tych fajerwerków po prostu się oczekuje.
I teraz słuchajcie, żeby nie być gołosłownym, zerknąłem sobie na dokładne porównanie profilu Raphinhi i Ousmana Dembele. Jeśli rzucimy sobie okiem na statystyki defensywne, no to RAPHINHA po prostu jest dużo lepszy, czyli nie tylko samo oglądanie meczów prowadzi nas właśnie do wniosku, że RAPHINHA jest dużo lepszym piłkarzem w obronie niż Ousmane Dembele, na przykład jeśli chodzi o pojedynki powietrzne. Tutaj jest przepaść, no a wiadomo, że czasami to też w defensywie może się przydać. Natomiast jeśli chodzi o coś takiego jak rajdy z piłką przy nodze, to są dane oczywiście z F B Ref. Ousmane Dembele jest piłkarzem, który spośród skrzydłowych w top pięć lig europejskich decyduje się na najwięcej takich rajdów na dziewięćdziesiąt minut. Dembele na najwięcej, czyli średnio siedem i pół takiego rajdu na spotkanie. W przypadku Raphinhi to jest powiedzmy połowa, czyli cztery, trzy przecinek dziewięćdziesiąt sześć takiego rajdu. Piłkarzem, który zalicza takich rajdów najmniej, jest Lars Stindl, taka ciekawostka. Jeśli chodzi o próby pojedynków na dziewięćdziesiąt minut, w przypadku Raphinhi widzimy cztery takie próby właśnie na spotkanie. Numerem jeden w Europie jest Vinicius, który zalicza ich dziewięć. To jest naprawdę niesamowicie wysoki wynik. W przypadku Raphinhi, w przypadku Dembele, przepraszam, to jest wynik zbliżający się do siedmiu, czyli mamy tutaj naprawdę sporą różnicę, konkretnie cztery czternaście w przypadku Raphinhi, sześć przecinek siedemdziesiąt dziewięć w przypadku Dembele. To jest największa różnica po prostu pomiędzy tymi piłkarzami, że Dembele jest zawodnikiem dużo bardziej zbliżonym do Neymara niż RAPHINHA. Dembele częściej decyduje się na rajdy, Dembele częściej decyduje się na pojedynki, Dembele być może nawet częściej irytuje niż RAPHINHA, natomiast Dembele jest bardziej skrojonym skrzydłowym po prostu pod grę Barcelony. Ale jeżeli Barcelona jest zespołem nie do końca zrównoważonym, jeśli chodzi o pracę w defensywie, zwłaszcza w starciach z bardzo wymagającymi rywalami, jeżeli w Barcelonie nie każdy poświęca się w obronie i wyobrazimy sobie na przykład taką sytuację, że Barca ma grać jakiś mecz z drużyną z, Champions, z Premier League w Champions League i w tym meczu ma zagrać na przykład Robert Lewandowski, który no wiadomo, że nie jest tytanem pracy, jeśli chodzi o obronę, ma zagrać na przykład Ousmane Dembele, na przykład na lewym skrzydle załóżmy, i miałby zagrać Leo Messi, no to moim zdaniem tej pracy w obronie byłoby za mało i tę pracę w obronie, jak nikt spośród ofensywnych piłkarzy Barcelony, gwarantuje po prostu RAPHINHA. Dlatego w tej całej dyskusji a propos tego, czy RAPHINHA pasuje do gry Barcelony, warto pamiętać o tym, że niekiedy pewne rzeczy w grze po prostu trzeba zrównoważyć. Czyli jeżeli któryś piłkarz nie dostarczy ci po prostu tego, czego ty od niego oczekujesz, no a wiadomo, że ta Barcelona ma kojarzyć się z pressingiem, o tym już mówiłem tysiąc razy, to ten pressing po prostu dostarcza ci nie tylko Gavi, co do którego można mieć ostatnio troszkę zastrzeżeń, jeśli chodzi o samą grę z piłką przy nodze, bo powinien moim zdaniem dawać więcej, ale RAPHINHA jest w stanie te luki wypełnić. Nawet jeśli nie czaruje, być może tak jak Brazylijczyk powinien, aczkolwiek w tym meczu z Atletico RAPHINHA pokazał także swoje możliwości techniczne, jeśli chodzi o dribbling, jeden pojedynek wygrany w narożniku w naprawdę spektakularnym stylu. No i można zadać takie pytanie, że skoro RAPHINHA potrafi, to dlaczego tak rzadko na coś takiego się decyduje? Dlatego moim zdaniem, gdyby RAPHINHA występował w Atletico, to Diego Simeone po prostu tego piłkarza by ubóstwiał, a Estadio Metropolitano po prostu skandowałoby Tę ksywkę RAPHINHA. Słówko należy się oczywiście także Robertowi Lewandowskiemu po tym meczu z Atletico, ponieważ Robert Lewandowski po tym meczu może nie stał się viralem, ale stworzył jednego virala. Chodzi oczywiście o sytuację z Raphinhą. Chodzi oczywiście o brak podania do Raphinhi w tej ewidentnej sytuacji, kiedy od napastnika tej klasy oczekiwało się po prostu podania. Każdy po prostu oczekiwałby podania. Ktoś może powiedzieć, że Robert Lewandowski już wcześniej stworzył sytuację Raphinhi, właśnie posyłając to bardzo mocne podanie wzdłuż pola karnego i RAPHINHA tego nie wykorzystał. Ktoś może powiedzieć, Lewy zaciął się na amen i ostatnio strzela tylko z Elche i on potrzebuje goli. Oczywiście, że tak. Zaciął się przepotwornie. To jest najgorszy Robert Lewandowski od bardzo wielu lat. Natomiast nie zmienia to faktu, że w tamtej sytuacji po prostu musisz zagrać do Raphinhi i nie da się wytłumaczyć napastnika tej klasy na przykład czymś takim, że on tego Raphinhi nie widział, bo i takie argumenty widziałem. Natomiast no, po prostu to jest sytuacja niewytłumaczalna i to jest taka sytuacja, która naprawdę może zaszkodzić Robertowi Lewandowskiemu, bo do tej pory toczyła się, długo Lewy miał spokój w Hiszpanii. Ostatnio rozpoczęła się dyskusja, co się dzieje z Robertem Lewandowskim, natomiast teraz, po takich zachowaniach właśnie jak to, Robert Lewandowski po prostu może sobie nagrabić i może sobie bardzo mocno nadszarpnąć swój wizerunek, który wypracował w pierwszej fazie sezonu, kiedy był naprawdę team playerem i w wielu meczach ostatnio też był team playerem, tylko po prostu grał słabo. No ale dało się zauważyć, że opuszcza pozycję numer dziewięć, że stara się grać dla drużyny. Natomiast to było zachowanie wybitnie egoistyczne w wykonaniu polskiego napastnika i to było takie zachowanie, które po prostu odbiło się potężnym echem i, no i o tym zachowaniu po prostu bardzo dużo mówi się w Hiszpanii. Natomiast poza tą sytuacją trzeba przyznać wprost, że Robert Lewandowski wygląda znacznie lepiej niż wcześniej. Oczywiście to nie jest wybitny występ, bo cały czas zdarzają się takie sytuacje, kiedy piłka odskakuje, kiedy Lewy powinien zachować się lepiej, powinien zauważyć kolegę lepiej ustawionego i tak dalej. Po prostu za rzadko podejmuje idealne decyzje, natomiast jest dużo lepiej niż było i to trzeba zauważyć. Dlatego moim zdaniem ten występ Roberta Lewandowskiego to było takie sześć na dziesięć, co i tak oznacza skok w porównaniu do tego, co oglądaliśmy wcześniej. Przede wszystkim ta zmiana, która, którą da się zauważyć u Lewego, to jest fakt, że Lewy dużo lepiej wygląda pod względem fizycznym. Początek tego meczu zwłaszcza był naprawdę znakomity. Ta jedna sytuacja, kiedy ostatecznie zabrakło bramki przede wszystkim, ale to jak zabrał się z piłką, jak zachowywał się względem obrońców Atletico na początku meczu Robert Lewandowski, to było bardzo dobre i wydaje mi się, wydaje mi się, jeśli miałbym typować, że za chwilkę Robert Lewandowski po prostu wróci. Ja nie wiem, czy on wróci w takiej formie, jaką prezentował na początku tego sezonu, na przykład w starciu z Realem Sociedad, no bo to był Lewy znakomity. Natomiast wróci, yy, chcę wierzyć, że wróci dlatego, że po pierwsze wygląda teraz lepiej, nie widać śladów po żadnych tam dolegliwościach czy kontuzjach, wygląda lepiej pod względem fizycznym, no i kluczowa kwestia. Wrócił Pedri i wrócił Frenkie de Jong, a Robert Lewandowski w ataku nie ma ani jednego idealnego partnera, ani Raphinhi, ani Dembele, ani Fatiego, ani Ferrana Torresa.
tylko piłkarzami, z którymi Lewy naprawdę może się dogadywać, mimo że sama liczba asyst na to nie wskazuje, po prostu może być dużo bardziej Pedri właśnie niż któryś z tych piłkarzy stricte ofensywnych. Dlatego jeśli miałbym obstawiać, to uważam, że za chwilkę Robert Lewandowski wróci do strzelania. Oczywiście po tym meczu warto wspomnieć po raz kolejny o znakomitym Ronaldzie Araujo, no ale to można powiedzieć już jest norma, jeśli chodzi o urugwajskiego obrońcę, który znów zdał egzamin na tle wymagającego rywala i po prostu jest niesamowity w swoim graniu. Natomiast trzeba też zwrócić uwagę na defensywę Barcelony i na te liczby, które osiąga Marc-André ter Stegen. Tutaj mister Chip słusznie zauważył, że Barcelona jest pierwszą drużyną w historii siedmiu, nie pięciu, ale siedmiu najsilniejszych lig europejskich, która po trzydziestu kolejkach ligowych straciła mniej niż dziesięć goli. To jest oczywiście niesamowite, to wynika z pracy trenera, to wynika z, w bardzo wielu sytuacjach ze szczęścia, nie oszukujmy się, to wynika z doskonałej dyspozycji Araujo, to wynika ze świetnej dyspozycji także Andreasa Christensena w wielu meczach, ale także przede wszystkim Marca-André ter Stegena. I słuchajcie, jeśli zerkniemy sobie na liczby Marca-André ter Stegena, gdyby ktoś chciał podważyć tego bramkarza, no bo Xavi na przykład powiedział, że to jest top trzy bramkarzy na świecie w tym momencie, ja się absolutnie pod tym podpisuję, no to tak, Marc-André ter Stegen ma dwadzieścia trzy czyste konta w lidze. Numerem dwa w tej klasyfikacji jest Ivan Provedel z Lazio osiemnaście. Naprawdę bardzo duża różnica pomiędzy numerem jeden a numerem dwa. Jeśli chodzi o skuteczność interwencji, to jest zawsze ciekawostka. To nie jest statystyka, która, która mówi nam wszystko o grze bramkarza. Natomiast w przypadku Marca-André ter Stegena ta skuteczność wynosi osiemdziesiąt dziewięć procent. Numer dwa Frederik Rønnow z Unionu Berlin osiemdziesiąt trzy procent, Thibaut Courtois osiemdziesiąt i pół procent, co oczywiście nie zmienia faktu, że Courtois także oczywiście jest znakomity, bo tutaj nie chodzi o to, żeby kogokolwiek podważać i tak mówimy o fachowcach na tej pozycji. Skuteczność interwencji wynika z tego, jak broni bramkarz, ale też z tego, jak broni drużyna. No bo jeżeli drużyna broni dobrze, no to doprowadza do takich sytuacji, w których rywal na przykład oddaje strzały z nie do końca przygotowanych pozycji, no i skuteczność twoich interwencji rośnie. To jest, wydaje mi się, dość oczywiste. Natomiast jeśli patrzymy na przykład na gole stracone na dziewięćdziesiąt minut w przypadku Marca-André ter Stegena, to jest zero przecinek trzydzieści straconego gola na spotkanie. To jest jakiś, to jest niebywały wynik. Numer dwa oczywiście Ivan Provedel zero przecinek sześćdziesiąt osiem. No i oczywiście doceniamy tutaj grę drużynową Barcelony, no bo w defensywie, w lidze, nie w europejskich pucharach, to jest oczywiście gigantyczna różnica. Natomiast jeśli spojrzymy sobie, słuchajcie, na statystyki Marca-André ter Stegena, czyli bramki tracone w stosunku do expected goals, no to w tym sezonie Marc-André ter Stegen wykręca najlepsze liczby od rozgrywek dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście, kiedy według X G uratował Barcelonę od utraty ośmiu bramek. Później był na plusie sześć i pół, później były trzy sezony na minusie, przede wszystkim ten ostatni sezon minus cztery, kiedy Ter Stegen no, grał z jakimiś różnymi dolegliwościami, no i na pewno nie dawał Barcelonie tyle, ile powinien dawać i jakieś tam nawet rozpoczynały się delikatne dyskusje, czy jeszcze wróci ten Marc-André ter Stegen.
No i ten Ter Stegen z tego sezonu ligowego uratował Barcelonie siedem bramek, plus siedem przecinek jeden. Tak wynosi dzisiaj różnica w przypadku Marca-André Ter Stegena, jeśli chodzi o liczby, jeśli chodzi o liczbę traconych bramek w stosunku do expected goals, więc to pokazuje, że po prostu ci, którzy wychwalają Marca-André Ter Stegena, mają rację, bo tutaj matematyka także jak najbardziej przyznaje rację właśnie temu golkiperowi. Jeszcze jedna taka ciekawostka a propos skuteczności interwencji, to oczywiście możecie traktować, podkreślam, jako ciekawostkę. Te osiemdziesiąt dziewięć procent skuteczności interwencji Marca-André Ter Stegena to jest zdecydowanie najlepszy wynik w lidze. I jeśli spojrzymy sobie na sezony Ter Stegena w barwach Barcelony, to on nigdy wcześniej w lidze nie dobił do osiemdziesięciu procent, a teraz jest osiemdziesiąt dziewięć procent, więc naprawdę Marc-André Ter Stegen dokonuje w tym sezonie rzeczy niebywałych. A przy tym muszę Wam powiedzieć, że ostatnio jeszcze bardziej polubiłem Marca-André Ter Stegena, bo tak się złożyło, że akurat minęliśmy się w kawiarni na lotnisku w Barcelonie i zaskoczyło mnie, że piłkarz tej klasy, że bramkarz tak znany, tak rozpoznawalny, po pierwsze nie podróżuje jakimś private jetem, tylko po prostu staje w kolejce jak każdy normalny turysta na lotnisku w Barcelonie, że idzie sobie do normalnej kawiarni, że podchodzą do niego kibice, że on nikomu nie odmówi zdjęcia, że jest uśmiechnięty. Naprawdę mieliśmy okazję przyglądać się Ter Stegenowi właśnie w takiej sytuacji przez, no nie wiem, pewnie z dwadzieścia minut czy, czy z pół godziny i nie ukrywam, że u mnie zaplusował, ponieważ zachowywał się po prostu fantastycznie w stosunku do kibiców, ale to jest oczywiście tylko taka ciekawostka. Wypada także wspomnieć o meczu Realu Madryt z Celtą. Oczywiście to nie jest ta waga spotkania, co w przypadku Barcelony z Atletico, no bo Barca mierzyła się z dużo bardziej wymagającym rywalem. Tu nie chodzi w ogóle o jakiekolwiek porównywanie tych meczów. Natomiast Real miał bardzo duży komfort w tym meczu. Po pierwsze dlatego, że Real sam sobie ten komfort przygotował, to jest raz, a dwa, że trafił na po prostu fatalnie dysponowaną Celtę. Gabri Veiga ma ostatnio jakieś różne problemy zdrowotne, Iago Aspas zalicza akurat najgorszą serię, jeśli chodzi o liczbę meczów bez bramki, co oczywiście dokładając do tego fatalne występy Aspasa w reprezentacji Hiszpanii, no generalnie buduje taki bardzo kiepski obraz wokół tego zawodnika. Natomiast każdy mecz Realu Madryt, każdy mecz Barcelony, nawet jeśli są to takie spotkania do zapomnienia tak naprawdę, no bo za pięć lat nie będziemy opowiadać naszym dzieciom o tym, jak wspaniały to był mecz Realu z Celtą Vigo. Każdy taki mecz po prostu niesie jakąś dodatkową historię. W tym meczu Real Madryt złapał taki komfort, że Vinicius starał się pokazać re- najszerszy możliwy repertuar, jeśli chodzi o dryblingi. Tutaj było widać, że Vinicius chce ten mecz wykorzystać po prostu po to, żeby dać popis Joga Bonito, żeby zorganizować show. No i fajnie, no bo jeśli gra się na takich słabych rywali jak Kevin Vasquez czy Augusto Solari grający z prawej strony, totalnie eksperymentalna prawa strona Celty, no to trzeba oczywiście to wykorzystywać. Natomiast to, co mnie zostanie w pamięci po tym meczu przede wszystkim, to absolutnie spektakularny występ Eduardo Camavingi na pozycji lewego obrońcy. Całe otoczenie Eduardo Camavingi przekonuje, że on chce być środkowym pomocnikiem. Carlo Ancelotti, Jonathan Barnett, który go reprezentuje. Oni wszyscy mówią, że oczywiście Francuzowi zależy na tym, żeby grać w drugiej linii. Moim zdaniem to będzie idealna ósemka. Natomiast Camavinga, przede wszystkim grając na pozycji lewego obrońcy, Bardzo często wypracowuje sobie takie sytuacje, kiedy on schodzi na tę pozycję numer osiem, po prostu. I to jest duży kapitał tego piłkarza, ponieważ on dzisiaj tak naprawdę ostatnio gra na poziomie niesamowitym. W tym meczu z Celtą Vigo, po pierwsze Eduardo Camavinga wyglądał pod względem fizycznym na tle piłkarzy Celty, jak gość, któremu, nie wiem, podrasowano po prostu jakieś staty. Fizycznie to była bestia. Ale to jest norma. W przypadku Camavingi to już wiemy od dłuższego czasu, że on fizycznie wygląda świetnie. Natomiast to, co doceniłbym u Camavingi w tym meczu, to po pierwsze to, jak on się rozkręcał, jaką miał pewność siebie, ale też skuteczność interwencji w defensywie. To, jak czyste, jak czysto interweniował w defensywie właśnie reprezentant Francji, a potem jak już się rozbujał całkowicie, całkowicie, no to zakładał siatki w środku pola i w ogóle wyglądał po prostu znakomicie. To był po prostu kompletny występ w wykonaniu właśnie Eduardo Camavingi, który znów pokazuje, że po prostu ta gra na pozycji lewego obrońcy mu leży. Oczywiście pewne rzeczy na dłuższą metę, gdyby on miał robić karierę jako lewy obrońca, trzeba byłoby na pewno oszlifować. Tu można wracać do tego spotkania ze Espanyolem, czyli obliczenie toru lotu dłuższego podania, piłki po dłuższym podaniu, czy tam wszystko będzie ok. Natomiast Eduardo Camavinga ma po prostu tak wiele dzisiaj atutów piłkarskich i fizycznych, że to się rzadko zdarza, żeby jakiś piłkarz był w stanie to wszystko połączyć. Widzimy chociażby po Aurelienie Tchouaménim, że ten zawodnik cały czas jest nierówny, że cały czas nie gra idealnie. Oczywiście w przypadku tego zawodnika jeszcze pewnie przyjdzie jakaś eksplozja, bo mówimy o piłkarzach jednak dość młodych, którzy wchodzą do Realu Madryt, no i widzimy po Viniciusie, widzimy po Rodrigo, ile ci zawodnicy potrzebowali czasu, widzimy po Danim Ceballosie, ile trzeba czasu czasami, żeby, do, do, żeby dostosować się w ogóle do gry w Realu Madryt i wydaje mi się, że Dani Ceballos też jest dużym wygranym właśnie tego spotkania, o tyle, że no, nie wiadomo, czy przedłuży kontrakt z Realem Madryt, a tutaj naprawdę wyglądał znakomicie, jeśli chodzi o grę bez piłki. Widać było, że on chce poświęcić się po prostu dla zespołu, ale też fantastycznie wyglądał, jeśli chodzi o posyłanie prostopadłych podań. Dlatego moim zdaniem Dani Ceballos ma poziom, żeby grać w Realu Madryt. Po prostu. Że jest nierówny, okej, no ale on też nie ma w tym momencie statusu piłkarza, który będzie grał bardzo dużo. Moim zdaniem Dani Ceballos rozgrywający bardzo wiele spotkań w Realu Madryt byłby zawodnikiem niezwykle wartościowym i tutaj można przytoczyć nawet słowa jednego z trenerów Realu Betis sprzed lat, bodajże Gustavo Poyeta, kiedy Dani Ceballos wchodził właśnie do tej dorosłej piłki w Realu Betis i wszyscy zachwycali się, jaki to jest piłkarz, jak on świetnie prowadzi piłkę, te podania, naprawdę, jak znakomicie jest wyszkolony technicznie i wtedy trenerzy Realu Betis mu, y, zaczęli zwracać uwagę na coś innego, mianowicie wy patrzycie na grę z piłką, a bez piłki to jest naprawdę przepiłkarz, jeśli chodzi o pokonywany dystans, jeśli chodzi o odbiory i tak dalej. Dlatego mówię, ja jestem zwolennikiem Daniego Ceballosa i uważam, że po tym, co on pokazał przede wszystkim w tej rundzie wiosennej, powinien pozostać w Realu Madryt, podobnie zresztą jak Marco Asensio. No i o Marco Asensio nagrywałem ostatni odcinek, więc nie będę się powtarza-, powtarzał, zrobię tylko taki delikatny update, żeby uzmysłowić Wam, ile daje Marco Asensio w tym sezonie Realowi Madryt, bo być może nie wszyscy mają to dobrze uzmysłowione. Liczby Asensio w tym sezonie to jest czterdzieści jeden meczów, jedenaście goli, siedem asyst. No i ktoś może powiedzieć, co to tam Takie liczby to inny piłkarz też spokojnie by wykręcił. Co to czterdzieści jeden meczów to jest przecież kupa spotkań. Ale Marco Asensio w tym sezonie nie rozegrał czterech tysięcy minut, tylko rozegrał tysiąc pięćset siedemdziesiąt minut. I teraz tak, te liczby oznaczają, że Marco Asensio bierze udział w akcji bramkowej, nie w akcji zakończonej strzałem, podkreślam, w akcji bramkowej co osiemdziesiąt siedem minut. Co osiemdziesiąt siedem minut, czyli co niecałe spotkanie. Vinicius dla porównania co sto pięć minut. I tu nie chodzi o to, żeby deprecjonować Viniciusa, który jest fenomenalny. Oczywiście im więcej meczów rozegrasz, im więcej minut nabijesz, tym bardziej te statystyki będą się wyrównywać i ten udział w bramkach będzie spadać. Natomiast jeżeli ty rozgrywasz tysiąc, tysiąc sześćset minut plus minus, tak jak Marco Asensio, i jesteś w stanie zagwarantować udział, czyli gola albo asystę co niecałe dziewięćdziesiąt minut, no to słuchajcie, można Marco Asensio lubić, można nie lubić, narzekać i tak dalej, ale trzeba po prostu docenić, bo ten piłkarz robi wszystko, żeby w Realu Madryt pozostać. No i na koniec słówko o Sewilli, która rozegrała spektakularne spotkanie z Villarrealem. Naprawdę to było takie widowisko. Jeżeli ktoś się nudzi, słuchajcie, to odpalcie sobie powtórkę tego meczu, bo naprawdę to był tak nieprawdopodobny ogień, ten mecz Sewilli z Villarrealem, że po tym meczu ja w ogóle pozbyłem się, i już po ostatnim meczu z Manchesterem United nie miałem większych wątpliwości, że Mendilibar powinien pozostać na tym stanowisku. Kiedy Jorge Sampaoli przejmował Sewillę, ja tak czułem, że, to nie, że on nie dostanie idealnych piłkarzy do swojego grania w tej Sewilli. Jak chcecie, to możecie sobie nawet odwinąć stare odcinki. Ale jeśli spojrzymy sobie na Mendilibara i piłkarzy, których on ma do dyspozycji, no to tutaj się okazuje, że Mendilibar decyduje się na masowe rotacje, bo teraz La Liga gra w tygodniu, Sevilla będzie grała z Atletikiem i w ogóle zapraszamy na spotkania La Liga także do Canal Plus. Ja będę miał okazję komentować mecz Barcelony. Wypada En-Nesyri, który odpoczywa, a później strzela <laughs> zwycięskiego gola. Wchodzi Rafa Mir, czyli kolejny wysoki i silny napastnik, wykorzystuje podanie Suso i strzela znakomitego gola. Po prostu na jeden do zera. Później Villarreal wrócił do tego meczu za sprawą naprawdę doskonałego Giovanniego Lo Celso. Końcówka pierwszej połowy w wykonaniu Lo Celso to, był, to była po prostu totalna miazga. Natomiast w przypadku Yousefa En-Nesyriego to, co stało się z tym piłkarzem w ostatnich miesiącach, jest niewiarygodne. Youssef En-Nesyri u Mendilibara rozegrał sześć spotkań i strzelił pięć goli, ale Youssef En-Nesyri w piętnastu meczach w barwach Sewilli przed mundialem strzelił dwa gole, w dwudziestu pięciu meczach po mundialu strzelił piętnaście bramek. Do tego dokładamy jeszcze Suso, który od przyjścia Jose Luisa Mendilibara miał bezpośredni udział w zdobyciu trzech bramek w barwach Sewilli. Suso, który przed tym meczem, któremu przed tym meczem Mendilibar wbijał szpilkę na zasadzie wszyscy doskonale wiemy, jakie jest ale w grze Suso, co Suso powinien poprawić, że Suso powinien zdecydowanie więcej biegać niż biega, ale ta Sevilla zaczyna wyglądać Świetnie do tego stopnia, że nawet piłkarze bardzo doświadczeni, piłkarze, którzy mogą być, nie wiem, zmęczeni sezonem, jak Fernando, wyglądają znakomicie. W tym meczu z Villarrealem fantastycznie zagrał Ivan Rakitic. Moim zdaniem Ivan Rakitic na tym etapie sezonu gra zdecydowanie najlepiej w tym sezonie. To jest jedna kwestia. W tym meczu dobrze zagrał nawet Tanguy Nianzou. Co oznacza, że prawdopodobnie gdyby ktoś z trybun zszedł i wszedł po prostu do składu Sewilli, to też rozegrałby dobre spotkanie. Więc podkreślam po raz kolejny, to, czego dokonał José Luis Mendilibar z Sevillą w tym sezonie, to jest po prostu coś niesamowitego. Nawet jeśli oni teraz zaczną te mecze przegrywać, a Sevilla odpadnie z Juventusem. Tu jest zwycięstwo nad Walencją, tu jest zwycięstwo nad Villarrealem, nad Cadiz, tu jest remis z Celtą, kiedy były nierówne dwie połowy i tu jest wyeliminowanie Manchester United i przede wszystkim podniesienie bardzo wielu piłkarzy. José Luis Mendilibar być może nie pasuje do Sewilli, bo to nie jest jakiś niezwykle ekskluzywny trener, ale wydaje mi się, że po tym, czego ten facet dokonał w tym momencie, także w ten weekend w starciu z Villarrealem, on absolutnie zasługuje po prostu na pozostanie na Estadio Sanchez Pizjuán. A jeśli macie jakieś dylematy, jakie drużyny w ogóle oglądać w tym momencie w top pięć lig europejskich, to dopiszcie sobie tę Sewillę, bo w meczach Sewilli jest po prostu taki ogień, jakiego nie było nie wiem od kiedy. Nie, nie potrafię sobie przypomnieć Sewilli, która gra z, tak, z taką intensywnością i z takim zaangażowaniem po prostu jak w tym momencie. Więc jestem pod niesamowitym wrażeniem Sewilli i nie ukrywam, że po tej kolejce spośród tych wszystkich dużych drużyn w Hiszpanii jestem pod największym wrażeniem właśnie Sewilli. Doceniam zwycięstwo Barcelony nad, nad Atletico, bo żeby wygrać z takim Atletico, to naprawdę trzeba wskoczyć na wysoki poziom. Natomiast to, co robi Sevilla, jest po prostu niewiarygodne. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tych wszystkich wątkach, które tutaj wam przedstawiłem. Zapraszam dzisiaj oczywiście na Ola La Liga, gdzie wiele rzeczy jeszcze sobie przedstawimy na obrazkach, będą różne analizy taktyczne. Naprawdę warto spędzić tę godzinkę z nami, bo na pewno wyłowicie sobie znacznie więcej niż tylko mój komentarz. I cóż, i dziękuję. Do następnego razu.